Co chciałbyś zmienić?
Cześć, chciałbym Wam opowiedzieć, co chcę zmienić w życiu i w środowisku. Chciałbym, żeby było więcej na fabrykach, więcej takich filtrów powietrza, żeby to powietrze jednak nie było takie zanieczyszczone, jak w tym momencie jest. No i ogólnie chciałbym, żeby było bardziej takie urozmaicone środowisko, czyli więcej drzew, zieleni i może jeszcze jakieś parki.
Co chciałabyś zmienić?
Co chciałabym zmienić? Chciałabym wprowadzić do szkoły wycieczki rowerowe, na przykład jazda na Pańską Górę rowerami, ścieżką przy placu zabaw. To by było fajne i oczywiście w wakacje, żeby dzieci więcej się spotykały ze sobą. I myślę, żeby było więcej konkursów wokalnych w szkole.
No, ja bym chciał, żeby powstały fundusze na rzecz wojska, no bo będzie potem bardziej bezpieczny kraj i to by była akcja na wzór WOŚP-a.
Co ja bym chciała zmienić? Ja bym chciała zmienić to, że w wakacje większość dzieci, jak się chce wyjść na pole, po prostu siedzi z telefonami i żeby to ograniczyć. Kiedyś nie było tak, że się szło na pole, cały czas się bawiło, a teraz jest tak, że przyjdzie się po kogoś i wszyscy na telefonach, nie dam rady i żeby odstawić te telefony i iść się na przykład przewietrzyć na pole. To by było fajne. Dziękuję.
Ja bardzo chciałbym zmienić, aby woda na świecie była dużo tańsza.
Dzień dobry, to my chciałybyśmy zmienić to. Chcielibyśmy, żeby pan Sala wrócił do naszej szkoły. Chciałybyśmy również telefony komórkowe, żeby powróciły, żebyśmy mogli mieć je. Pan Przemek Walczak na muzykę i spodnie z dziurami. Dziękujemy serdecznie.
Chciałbym, żeby można było nosić telefony komórkowe, krótkie spodenki, spodnie z dziurami, żeby do sklepików wprowadzano słodycze.
Ja bym chciała zmienić na świecie, na całym świecie, żeby ludzie byli bardziej tolerancyjni, że mimo, że ktoś ma zafarbowane włosy, na przykład powiedzmy na niebiesko, ma kolczyki w wargach, to żeby jednak ludzie go tolerowali, żeby każdy miał swoją osobowość, żeby było więcej zieleni na polu i żeby były dłuższe przerwy. Dziękuję.
Siemanko ziomeczki, chciałbym wam dać jasny przekaz. Chciałbym, aby w tej szkole zmieniono takie rzeczy jak to, że nie trzeba śpiewać hymnu Oda do radości. Poza tym chciałbym zmienić to, żeby nasza szkoła miała nowszy sprzęt. Dziękuję.
Ja bym chciała zmienić, żeby na świecie nie było zła, żeby przerwy były dłuższe, żeby do szkoły było można chodzić w krótkich spodenkach, żeby każdy jakby miał swoje prawdziwe ja. Dziękuję, pozdrawiam, Elka Sadowska.
Chciałbym, żeby w szkole było więcej fast foodów na obiady i były codziennie po dwa WF-y i na każdym piłka nożna. I to tyle.
Chciałabym zmienić, żeby było mniej zła na świecie i żeby nie było wulgaryzmu wobec mniejszych osób. I chciałabym, żeby było więcej plastyki, historii i muzyki. I żeby w sali ciszy było dosyć cicho, żeby można było odrabiać zadania i czytać książki.
Dłuższe przerwy.
Ja bym chciała zmienić na świecie to, żeby ludzie nie mścili się na przykład na zwierzętach, żeby nie było wojen, żeby nie było terrorystów, kradzieży i takich złych rzeczy. Żeby po prostu było więcej zieleni, ludzie po prostu byli dla siebie milsi, było więcej tolerancji, że na przykład ktoś ma na przykład, nie wiem, jakieś tunele w uszach, czy coś w tym stylu, no to żeby po prostu inni ludzie to szanowali, żeby po prostu tolerancja. Chciałabym jeszcze, żeby ludzie na pewno byli dla siebie po prostu jak bliźni, żeby nie mścili się na sobie, żeby po prostu świat był lepszy.
Ja bym chciał zmienić w życiu to, żeby nie było kłótni, żeby nie było konfliktów, żeby traktowali ludzi tak, jak mają brązową skórę, to żeby traktowali ludzi tak jak siebie, żeby nie było wojen, żeby w sali ciszy było cicho, żeby na przerwach było cicho.
Chciałabym, żeby nie było tak, że jak ktoś przyjedzie z jakiegoś dużego miasta, to nie było takie coś jak na przykład o, przyjechała z Warszawy. Albo na przykład, że jak ktoś ma niepełnosprawnych rodziców, że wow, to jak twój rodzic pracuje. I żebyśmy mieli więcej konkursów w szkole i żeby dzieci były chętniejsze do chodzenia do szkoły.
I żeby były takie lekcje, że dzieci mogą same zadawać pytania.
Moim zdaniem w szkole powinien być wycofany zakaz używania telefonów, żeby w szkole można było używać telefony i żeby w sklepiku nie było żeby w sklepiku sprzedawali na przykład owoce. Dziękuję.
Więc ja chciałabym zmienić to, że jak wiemy, niektórzy uczniowie mają dalej do szkoły, na przykład ja jestem z Wieprza i myślę, że szkoła mogłaby dofinansować to, żeby były jakieś autobusy. Okej, już.
Chciałbym zmienić na świecie to, żeby złodziei nie było, terrorystów i wszystkich tych złych ludzi, wojen, bo tak to będzie wiele lepiej. Żeby było dłuższe przerwy, wychodzenie na pole, dobra pogoda i tyle. Dziękuję.
Ja bym chciała zmienić, żeby było mniej zadań, zwłaszcza na weekend, ponieważ w weekend lub w ferie chce się robić jakieś fajne rzeczy, a nie uczyć przy biurku i czytać, i czytać i się nudzić.
Chciałbym, żeby w każdej sali były tablice elektroniczne, żeby było więcej konkursów i żeby była milsza atmosfera. To tyle, dziękuję.
Chciałabym, żeby było 5 miesięcy wakacji i 3 miesiące ferii i żeby można było nosić telefony do szkoły i na nich grać. I mniej nauki, lżejsze plecaki, dobre obiady i więcej konkursów, no i plastyki. Już.
Witam Was bardzo serdecznie z tej strony Arenia. Chciałbym powiedzieć kilka rzeczy, na co bym tu chciał zmienić. Używanie komórek telefonowych, czy tam, jak to się tam mówi. I do sklepiku, żeby wprowadzono słodycze. No i dobra, dziękuję. Do widzenia.
Chciałabym, żeby plecaki nie były takie ciężkie i żeby było mniej nauki, żeby było można poprawiać takie sprawdziany.
Nie było czegoś takiego, że nie można spodni z dziurami, bo wtedy się dostaje uwagę i żeby telefony można w końcu było.
Dzień dobry, z tej strony Kasia Bizoń. Chciałabym zmienić to, aby można było chodzić w krótkich spodenkach do szkoły i żeby można było używać telefonów komórkowych i w dziurawych spodniach. Dziękuję.
Żeby pan nie wpisywał za nic minusów. I uwag, dlatego, bo mi się to nie podoba.
Żeby był Facebook od 10 lat i żeby też telefony były w szkole. Dziękuję.
Chcielibyśmy, żeby były telefony w szkole i żeby w sklepiku były słodycze. Dziękuję.
Cały czas to samo.
Chciałabym, żeby się w sklepiku, żeby się pojawiły owoce.
A ja, żeby były telefony.
I żeby był koniec świata.
O Matko Boska, co to ma być?
Dziękuję Wam za oglądanie dzisiejszej sondy. Bardzo proszę, żebyście mogli zostawić lajka albo subskrypcję. Jeżeli chcecie więcej sond albo innych odcinków, piszcie w komentarzach.